Oto jeden z najdziwniejszych sposobów płatności za parkowanie, jaki kiedykolwiek widziałem. Ta tablica rejestracyjna oznacza, że jesteśmy w Wiedniu, a w Wiedniu, by zaparkować, trzeba za przednią szybę wrzucić coś takiego. Trzeba znaleźć specjalny punkt, najczęściej ten punkt sprzedaje też papierosy, w którym można kupić taką kartę parkingową. Jedna godzina, jak widzicie, kosztuje dwa i pół euro. Później taką kartę parkingową trzeba wypełnić, no i wrzucić na przykład w taki oto sposób za przednią szybę. Tutaj oznacza, że w kwietniu, a dokładnie dwudziestego dziewiątego kwietnia, rozpoczęliśmy parkowanie o godzinie ósmej zero zero. Nie można wrzucić dwóch, trzech czy czterech kart, trzeba co godzinę przychodzić do samochodu i wymieniać taki blankiecik. Znaczy nie zawsze co godzinę, wszystko zależy od tego, na jak długo mamy kupiony bilet parkingowy. W Wiedniu nie można sobie od tak zostawić auta przy ulicy na cały dzień. Jest tutaj bardzo dużo stref tak zwanego krótkoterminowego parkowania, a to oznacza, że możemy gdzieniegdzie auto zostawić na przykład na godzinę, a w innym miejscu na przykład na dwie i pół godziny.